Góra Włodyga. Fabryka Dynamit Nobel. Idziemy z ekipą pochodzić sobie. No i dojdziemy to i tam do tego, gdzie Wołoszański, tego łuku i spadamy, nie?
No.
To, to jest ten.
No nie, na górę nie ma co iść.
Co? Przecież to jest kawał. A to co to za, za kule?
To, to kurwa za...
Co to jest?
Tego nie wiedziałem.
Też nie. Co to jest? Haha. Kurde, jakieś worki. Z czym? Z mułem? O. O kur.
Bo też i po prawdzie cóż oni dziś mogli tutaj sobie zobaczyć, skoro nie możemy go bezpośrednio, a jedynie.
Gdzie ekipa? A zobacz pan, co tutaj jest? Co to jest?
Ja właśnie miałem taka substancja, zobaczcie,
Zobaczcie te drzewa.
jakaś taka ciemny proszek.
Czarny proch. <laughs> Sprawdzimy, co tu jest.
Stwierdzenie to, to, co to było?
To za jaka cegła dziurówka, nie? Jakaś mocno podziurowana.
Masę tych części samochodowych pozbieranych.
Obrazek dużo ładniejszy.
No, delikatna, nie? Jest spotyka. A to było chyba adoptowane jeszcze, nie? Po wojnie coś tam jakieś.
Wiesz co, nie wiem, czy to było, było to używane, no chyba się bardzo, nie?
Jakieś na magazyny?
To nie nadawało się jak
Styropian to
Może jakaś jednostka W O P-u albo coś miała to zaplecze. Ale co to oni mogli mieć?
Robić tu? To też do Czech niedaleko, nie?
Oni nie muszą mieć wszystkiego na całym granicą prawda?
Impreza. No.
Wow. Co, idziemy do tamtego, nie? Betonu.
Powiedz nam, co widzisz.
Kawał betonu.
Ciemność.
Kawał betonu i nie popada śnieg.
Bezczelny śnieg. Tutaj masz, tutaj masz napis.
Może przełączymy, dlaczego to się krzywe?
I, i na...
Tam do góry są podobne, nie? Te, te wnęki, te bunkry na te dwa. Na tej... Na samej górze.
W razie,
Tylko że kupę większe, nie?
w każdym razie ta fabryka jest znacznie większa.
Jakie to, jakie to miało funkcje?
Jakie to miało funkcje?
Ile ty mówiłeś? Tu trzymali, nie? Materiał, że w razie W jak wypierdzieli, żeby to się rozeszło, jakaś tam fala uderzeniowa.
No, no, ponoć.
Ja, ja to tam kurwa tak powtarzam po, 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 po
No, no.
Ale zobaczcie, uziemnienie piorunu ochrony, wszystko było uziemnione, nie?
mądrzejszej nie?
Tak, tak, piorun nie, nie, nie mógł nic zrobić.
Tu.
Materiały wybuchowe to
Jakby pierdolło to... O, ale bagno.
Dobra, kolejny.
nie ma już.
No? Komuś się...
Tomi, twoje nowe buty?
Nie, nie, stare buty.
No, no to chciałem nas nagrać.
Nie, nowych nie, nowych nie, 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 takie, nie na taką pogodę. Nowe buty ci powiem petarda.
Wycięli, to odkryło się, nie?
Co wam powiem, to wam powiem, ale tam widać.
Już jakieś nasadzenia są małe.
Tego latem nie widzieli.
Nie. E. O. No zobacz, teraz wycięli, drzewa się odsłoniło. O kurczę. Przypominam, że jesteśmy na górze Włodyga. Uff, ach, pod górę. Wow. O kurczę. Ciekawy obiekcik.
To tu, tu, tu droga jest normalnie. A my tu się...
Ale tu się kończy.
Aha. To ona idzie z tej strony.
To wygląda na to, jakby był do filmowania.
Raczej y, nikt nie wjechał.
No.
Raz, że za...
Zobacz, Andrew.
A dwa, że za...
Tutaj w pośrodku ten budyneczek i tam wnęka, z tyłu plac
Co?
Tam wchodzisz,
taki, wiesz gdzie, można składować i takim samym tu wyjdziesz.
otoczony taki, taki dół.
Powiem wam, że ja tutaj byłem z, z Darkiem, nie?
No.
Możesz iść przejść, Paweł.
Kurwa, to jakby są drzewa, to co inna rzecz,
Kamerą.
Tego nie widzisz?
nie?
No.
Tam.
Bez tych drzew to ja, jest, ja się pogubiłem.
No tam, w prawo wejdziesz.
Tam wejdziesz i wyjdziesz.
No, no, no.
Gdzie?
Tu w prawo wejdziesz i tam wyjdziesz, gdzie myśmy wyszli.
A, cię zaś.
No tu się Pod, pod sufitem?
No, I tu wchodzę.
Ej.
Hmm?
Nie, tu nie.
No, no, no. Ja się gubię, bo tych drzew nie ma, nie?
Na górze tam, na samym górze, właśnie podobno jest ten. Budowla. Zobacz. Idziemy drugi raz. Nie?
Uważam, że niedługo, bo on tu się odsłoi. Tylko ja myślałem, że jak się odsłoja, to już pionu nie będzie. Ale jednak pion jest, przez to, to zaraz pionie.
No i tutaj by się przydało druciki tam pochodzić troszkę wyżej.
A chcesz?
A masz?
Mam.
Dawaj.
Jest takie przedszkole. No i tam można zaparkować za darmo. Albo jak ktoś się nie boi kierownika sklepu, to przez drzwi może się I idziesz sobie i normalnie szlak, szlak to wygląda czasem tak jak w czasie.
Jak?
Do Berlina.
Ekipa.
Mówię, można się spotkać w połowie drogi.
Drutami to ja już mam, wiesz, większą tą. Już są zaprogramowane, że mają szukać szczelin, że mają odrzucać ścieki wodne i tak dalej, nie? No!
Ale może się jeszcze ciebie...
Nie, no to, to wiesz, to może, może być śmieszne.
A zobacz, tutaj to nie? To jak od przepompowni, tylko...
Ale dobra, ja sobie na razie będę trzymał, nie?
Dobra, trzymaj, trzymaj, no. Ja je wziąłem. Nie wyciągnąłem od załadowania. Tutaj jak od przepompowni, nie?
Ua! Zobacz, no. A tam co tam?
Tam jest właśnie ta wnęka, co te, tu jest ten plac. Wchodzisz tu, tą wnęką i wychodzisz tamtą, nie? A tutaj widzisz, masz.
Jedziesz sobie na wał, i las, i wał. Nie wybudowało, bo Paweł, do fabryka.
Tylko jak ci powycinali, to troszkę tego widać, nie?
No, jak duchnie, to wali ten las.
To jest sztucznie wykopany.
A wałek bije.
No.
No, takie kurwa transzery jakieś.
To jest to miejsce, Paweł.
Tak. Widziałem.
Do przodu czy w dół, jak Andrew?
Tutaj, poczekaj, nic.
Nic. Cisza. O.
To mnie zawsze
To wykopałem.
Ale wygolili tu masakra.
Wolno chłopie wszędzie.
Fu.
Andrzej pies udaj. Tam. Pokaż mnie to wszystkim.
Czerwona jak cegła.
A.
Rozgrzana jak pies. Dobra. Widzisz to? Wziąłeś to? Tam?
Pokaż.
Tam. Czerwona jak cegła.
Ślepy jestem? Widzę. O. To bardzo długo. Byłeś tam? Nie. <laughs> Idziemy. Tutaj, Andrew, jest ścieżka, idź.
A je. A? Ale to takie tam, ja to ja tam nie zaglądam. Bo on jest powiązany z, z Facebookiem, nie? Czasami jak coś wrzucę na Facebooka, to tam automatycznie leci, no a ja w ogóle nawet nie wiem, co się dzieje, kurwa.
Aha.
Chyba u mnie odwrotnie, jak wrzucę na
Albo tak też, nie?
Instagram to wtedy na Facebooka, odwrotnie nie. A odwrotnie to może ja mam Instagrama na Facebooka automatyzowany, nie?
No, podejście niezłe.
Ale był dużo prostsze.
O, muszę przyznać, ostro jest, ale damy radę. O ja. Ty, ale też tutaj jakaś droga idzie. Ciekawe. <laughs> Słoneczko nam wyszło. Jesteśmy przy tej tajemniczej, wypaczonej przez chłopaków budowli z cegły. Niemal na szczycie góry Włodyka. O. O.
Może. Zobaczcie, tutaj też zaokrąglony ten betonik przy tym.
Zobacz. Tak.
Tu to, zobaczcie.
Tu, tam zasłonięte, chodź tutaj.
Nie, to jest obwalone.
Tak, tak, tak.
No tego drzewa tam wyżej, nie?
Ale tam się za, za, powinna zaczynać hałda, ta taka duża. Yy, tam...
Czyli maszyna, taśmociąg do wywozu, do wywozu urobku
No i tutaj mogła być maszynownia i
No.
poflotacyjnego już.
napęd na pociągu.
Ale powiem wam, że tak zawsze marzyłem, żeby na tą hałdę wpaść.
Tutaj.
<laughs> Zobaczyć.
Jesteśmy
Marzenia się spełniają.
No.
tak blisko, jesteśmy do...
Nie, bo to do, do Dolnoślązak, nie?
No.
On tam znalazł coś tam fajnego. Fajny gawik jakiś tam jest, nie?
Mhm, mhm.
Było wbite w hałdę. Yy, ten, yy, to co rozpylało yy, wodę w tym, muchołapce.
A,
Tak, okrągły to.
no dobra, to
Ej, a tutaj co mamy?
Basen się
Zobaczcie.
Taka
Artefakcik, sipa.
które
No, łopata.
no, rozpylały wodę. Dobra, idziemy.
Dalej schodźcie, bo znaleźliśmy coś. Zanim zejdziecie, to się zawali. <laughs> Kurczę, to chyba współczesne. Pustaki.
Nic takiego specjalnego.
Okienko, co, co to mogło być?
Magazynek gdzieś może.
niby tam jest, jest taki okrążenie, to tam niby mieli amunicję i tak dalej, ale coś jest
Ale to musimy obejść, tu nie zejdziemy. Chodźcie, o.
w skarpie.
Coś wam pokażę tutaj.
Nie?
Są jakie odwierty tu są, Andrzej, robione są ten. Byłeś tu?
Tak.
A jest, a jest skarpa zajebista, więc tak też pomyślałem, że może tam coś robić.
I te schody takie zasypane też. Kurwa.
Wziął i tam parę razy, które
Gdzie ekipa? A my, Madi, jesteśmy przy tych bunkrach na samej górze Góry Włodyga. Co z Martą kiedyś byliśmy z Tomim. Można tak powiedzieć, że od dupy strony podeszliśmy. Trzy są takie podobne, nie?
Tak.
W którym to były te schody? Tu w pierwszym chyba, nie, Tomaj?
Ja już nie pamiętam. Tam jeszcze chyba jest jeden.
No.
One tutaj trzy strony są.
Lizę wciąga. A tutaj, Andrew, są duże z tych. O, zobacz to, tutaj.
Aha, to jest, no. Schody.
Ja tam nic nie mam, patrzyłem właśnie kiedyś. Zobacz. Światło chcesz?
Właśnie, żeby się nie wyjebał gdzieś, nie?
Aha.
Dobra, idziemy dookoła ściany.
Ale on jest w człowieku.
Chuj.
A tutaj co? Kanał? To jest to. A, bo, klat, bo klatka, klatka schodowa zakręcona.
On się kończy zaraz ten. To jest zawalone gruzem tak.
Podłoga techniczna?
No ale schody takie, zobacz.
O cholerę.
Też kanał do samochodu też tutaj nie był, nie? Bo znaczy nie wiedzie nic.
Hybrydy.
Hybrydy, wilkołaki i tak dalej.
Hybrydy, wilkołaki to tylko poszlaki.
Przejście?
Przejście, no to jest tylko mniej niż tam, ciekawe jak tam.
No, no. To
A skąd takie po kamieniu?
A wybranie, no.
Ale jaja.
Też kawał wału idzie.
Tak.
A jakieś...
Tak jakby składowano tu materiał, żeby nie wybuchł.
Hmm.
Też.
No ale co, na świeżym powietrzu?
Też głupie, nie? Trzeba
To może
Jakieś
będzie to...
składniki, beczki, półprodukty, no.
półprodukty może. Ale drugiego wyjścia nie ma.
Konkretnie schodziliśmy dzisiaj tą górę.
Ale druty się marnują, nie?
No.
Albo to może nie te druty.
Ładowane były.
Bo, bo, bo woda przesiąka i się wysypuje gdzieś na którym, nie?
No,
Ale, ale nie, nie taka, żeby
I zostawiam to.
Nagrywam wasze głosy. <laughs>
toż to wstyd. Nasze głosy.
Jak diabli. Ale pogoda dopisana mega.
No.
A nie chwalmy, zobaczcie, no.
Ale no, zobacz, zobacz, właśnie tam to.
No.
Wczoraj mieliśmy też pogodę, bo akurat skończyliśmy o osiemnastej te swoje kurde ramki.
Bajer.
Tam w Wałbrzychu nie ma co ciekawe, jak teraz Magda mówiła.